Cześć, tu Cyfrowe Złoto. Bitcoin znów szaleje, a rynki tradycyjne reagują na cła Trumpa. Co słychać w świecie krypto i finansów w ostatnich 3 dniach? Zostańcie ze mną, bo to będzie gorące 90 sekund. Witajcie, kryptoentuzjaści. Na kanale Cyfrowe Złoto jak zawsze trzymamy rękę na pulsie. Ostatnie dni to prawdziwy rollercoaster. Od bitcoina testującego 107 tysięcy dolarów po zamieszaniu na rynkach z powodu ceł. Rozkładamy to na czynniki pierwsze. Po pierwsze, Bitcoin. Wczoraj kurs BTC oscylował wokół 108 tysięcy dolarów, ale plotki o nowych cłach Trumpa wywołały lekką korektę. Inwestorzy są ostrożni, bo niepewność handlowa może wpłynąć na apetyt na ryzyko. Tymczasem Ethereum trzyma się dzielnie. Po aktualizacji Pectra kurs ETH skoczył powyżej 1900 dolarów, choć analitycy twierdzą, że to zasługa ogólnego optymizmu, a nie samego hard forka. Na rynkach tradycyjnych burza. Zapowiedzi taryf celnych Trumpa wstrząsnęły Wall Street, a indeksy jak S&P 500 notują wahania. Złoto też traci, zbliżając się do wsparcia 3200 dolarów za uncję. Krypto zdaje się być bezpieczną przystanią, bo wielkie instytucje, jak Metaplanet z Japonii, wciąż kupują BTC, ostatnio ponad 1000 bitcoinów. To wszystko na dziś. Czy Bitcoin przebije 110 tysięcy dolarów, a rynki tradycyjne się uspokoją? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych ruchach. Subskrybujcie Cyfrowe Złoto, kliknijcie dzwoneczek i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i inwestujcie z głową.